Dzisiejszy odcinek, moi drodzy, będzie inny niż poprzednie, ponieważ w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy jestem noobem w Minecraft. Mam nadzieję, że tak nie będzie i podołam temu testowi, bo jednak no, będzie przypał, jeśli tak wyjdzie. Zapraszam do oglądania. Cześć, ja jestem Wotlin i witam Was w dzisiejszym odcinku. W odcinku, w którym będziemy grać na mapie, a w zasadzie to będziemy robić challenge. Czy jesteś noobem challenge? Sprawdzimy się po prostu tutaj w Minecrafcie. Tutaj jest start, ja nie będę wam pokazywać zasad. I jak widzicie, wyjaśnię tam wam tylko pokrótce zasady. Możemy tu wejść? Nie, z tego co widzę nie. Jak widzicie, wyświetlają nam się kontury jakiejś postaci, w tym, teraz w tym momencie akurat zwierzęcia. Naszym zadaniem będzie odgadnięcie po konturach, co to jest za postać, rzecz, zwierzę. Nie jestem pewien jeszcze dokładnie. Wiem tylko, że dana mapka, dany challenge ma piętnaście poziomów, więc sprawdzimy, czy uda nam się zgadnąć wszystkie piętnaście. Mam nadzieję, że tak, żeby jednak się nie okazało, że jestem tutaj jakimś noobem w Minecrafcie. No i co? Zacznijmy może od tej pierwszej postaci. Jak widzicie, no mi się wydaje, że to jest owca. Mi się wydaje, że to jest owca po konturach, bo jednak tutaj, jak widzicie, yy, po głowie, ona ma taką czapkę, taki hełm, jak ja to mówię, więc zdaje mi się, że to będzie owca, bo to raczej nie będzie, nie będzie krowa, ani nic podobnego. I ja nie będę też oczywiście patrzeć na odpowiedzi. Na odpowiedzi dopiero spojrzę po tym, jak określę, co to jest, żeby po prostu było bardziej sprawiedliwie, ale wydaje mi się, że to owca i tak obstawię na początek. Tak, jest krowa, tak jak świnia, owca. No świnia to raczej też nie jest. Świnie są raczej mniejsze, nie mają tak długich nóg, więc ja obstawiam, że to jest owca. Dobrze, słuchajcie, dobrze. Czyli udało nam się, udało nam się zgadnąć. O, miałem nie patrzeć na odpowiedzi. Yy, I teraz druga, drugi kontur. No i to zdaje mi się, że też będzie proste, bo to najbardziej przypomina yy, w zasadzie krowę. Raczej nie ma żadnego zwierzęcia takiego podobnego, więc obstawiam, że to będzie... A, jeszcze jest krowa grzybo... grzybowa. Ale z tego co kojarzę, krowa grzybowa chyba tutaj na grzbiecie miała grzyby. Chyba że po prostu te grzyby nie są tutaj wyświetlane i ona tylko kolor był inny u niej, bo ona chyba była taka z czerwonymi plamami z tego co kojarzę.
Co tu jeszcze jest? Krowa i osioł. No osioł to raczej odpada od razu. Chociaż nie wiem, jak wygląda osioł. Naprawdę nie mam pojęcia, jak wygląda osioł. Więc tutaj osła sobie odrzucimy. No ale teraz czy krowa, czy krowa grzybowa? Ciężko to określić. No, ja bym obstawiał na krowę, no bo jednak wydaje mi się, że wyświetliliby te grzyby tutaj na plecach, żeby ułatwić, no bo już drugie pytanie i tak ciężko. No ja obstawiam, że krowa, więc dobrze, słuchajcie. I następny kontur. No tutaj jak widzicie mamy malutki kontur i to będzie raczej świnka. To będzie raczej kontur świnki, bo właśnie tak jak wspomniałem przy owcy albo przy krowie, że ta świnka jest jednak malutka, jest niska. Więc to będzie raczej świnka. Zobaczymy sobie odpowiedzi. Ocelot. No ocelot to raczej nie będzie, bo ocelot jest bardzo mały i tak nie wygląda, więc tą odpowiedź możemy odrzucić od razu. Jest świnia, jest świnia, czyli to, co ja założyłem. I jest rybik cukrowy. Rybik cukrowy, no to przecież też... A nie, to był rybik cukrowy, ten taki mały, a ocelot? Co to był? Ocelot? Nie pamiętam, co to był ocelot, ale chyba kojarzę, tylko nie jestem pewien, czy dobrze. Ale no, rybik cukrowy na pewno nie, więc obstawiam, obstawiam tutaj świnkę. No jak widzicie, zgadliśmy. Hmm, następny kontur. Następny kontur, jak widzicie, to będzie lama. Konia bym odrzucił od razu, bo tutaj no nie, nie przypomina mi konia. Koń ma raczej taki bardziej podłużny pysk. To ma dość długą szyję. Gdyby, gdyby były żyrafy, to obstawiałbym, że to jest żyrafa, ale no Minecraft nie wprowadził żyraf, więc to możemy odrzucić. To będzie raczej, to będzie raczej lama i tak obstawimy. Krowa grzybowa znowu jest. No to raczej nie będzie krowa grzybowa, bo no w ogóle nie przypomina krowy. Więc to odrzucimy. Koń i lama. Widzicie, jest koń i lama, ale tak jak wspomniałem, no koń nie ma tak długiej szyi i bardziej chyba ma ten pysk taki wyciągnięty, więc ja obstawiam lamę. Dobrze, słuchajcie. I tutaj jak widzicie przechodzimy już do potworów. O, spojrzałem na odpowiedzi znowu. Mm, przechodzimy do potworów i słuchajcie, co tak może wyglądać? Co tak może wyglądać? Czego to jest kontur, słuchajcie? No czego to jest kontur? No przecież tutaj akurat no, nie trudno się domyślić. Sądzę, że to są takie pytania, kontury na początek. No ale przecież to widać od razu, to jest y, creeper. Słuchajcie, to jest creeper przecież zombie, szkielet, creeper. Gdzie jest creeper? Od razu włączymy, żeby nie przedłużać. No, no nie przesadzajmy, to szkielet nie był ani, ani zombie. To w zasadzie albo będzie zombie, no szkielet to nie będzie, bo tutaj nie widać tych kości, więc to będzie raczej zombie.
Ale jest jeszcze jakaś taka jedna postać, która tak wygląda, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ale jest jeszcze taka jedna postać i mam nadzieję, że to nie jest to, bo to bardzo przypomina zombie i właśnie tą postać. Mm, nie, wydaje mi się, że to będzie zombie. Zobaczymy. Wiedźma. No wiedźma to nie jest, bo wiedźma wygląda inaczej. Osadnik to też na pewno nie jest, bo osadnik jednak ma taką chyba chudszą głowę i inaczej ręce ma ułożone, więc to raczej nie będzie osadnik też. Wiedźma, zombie, szkielet. No szkielet to też nie będzie, więc fajnie, że mamy zombie, bo widzicie dobrze. No i tutaj, słuchajcie, no patrząc w ten sposób, no ciężko, ciężko się pomylić. No te kostki mówią same za siebie, tak? Te kostki mówią same za siebie, ale ze szkieletem jest tak, że przecież jest jeszcze ten szkielet taki czarny, nie wiem jak on się nazywa dokładnie, ale ten szkielet taki właśnie czarny z Eteru. Eteru? Portal do Eteru, czyli z Eteru, tak, no z Eteru. Tylko że ten czarny szkielet jest dość wysoki, jest duży. Ten szkielet w zasadzie jest naszej wysokości, on tamten jest chyba trochę wyższy, więc sądzę, że to będzie pewnie zwykły szkielet. Szkoda też, że nie trzymają rzeczy, bo jednak szkielet ten zwykły trzyma łuk, ten y, szary trzyma miecz. Więc szkoda, że nie trzymają, bo to byłoby prościej rozpoznać. No ale ja obstawiam tutaj zwykłego szkieleta. Szkielet, husk, husk? Nie wiem, czy dobrze czytam. No, o, widzicie, mroczny szkielet, tak się nazywa, mroczny szkielet. No i teraz jest problem, bo jest szkielet, jest mroczny szkielet. To nie wiem, co to jest, nie pamiętam tego potwora. Także nie wiem, co to jest, więc tego sobie odrzucę od razu. Zresztą to pewnie i tak nie byłoby to. I teraz mamy tego mrocznego szkieleta i zwykłego. I teraz pytanie, bo tak jak mówiłem, te szkielety mroczne, ten mroczny szkielet raczej jest wyższy, więc no ja bym jednak obstawił zwykłego szkieleta. Tylko gorzej jak się okaże, że to ten mroczny szkielet jednak, ale jednak chyba zaryzykuję, zaryzykuję, daję tego. No i widzicie, udało się, udało się, wiedziałem od początku, wiedziałem to od początku, co to jest. I teraz to, no to o, ma kapelusz. Bez tego kap-, znaczy w zasadzie z kapeluszem też, bo osadnicy też jednak noszą kapelusze. Tutaj jak e, idą na pole, czy, czy uprawiają sobie ziemię, to też mają takie kapelusze, zakładają. Ale tą postać, czyli to mógłby być osadnik albo wiedźma, ale tą postać zdradza jedna bardzo ważna rzecz. To. Widzicie to?
To właśnie zdradza tą postać i to będzie na pewno wiedźma, bo jednak tylko i wyłącznie wiedźma ma coś takiego. Więc, a to jest tak w ogóle jej język. Yy, wiedźma, osadnik, obrońca. No obrońca to to na pewno nie jest, no bo obrońca zdecydowanie inaczej wygląda. I to mógłby być osadnik albo wiedźma, ale tak jak mówię, tutaj tą postać zdradza jedna rzecz, właśnie to, więc obstawiamy wiedźma. No i dobrze, słuchajcie, moi drodzy. No i tutaj jak widzicie jest, to będzie albo osioł, albo koń w zasadzie. Będzie albo osiołek, albo koń. Jakie mamy odpowiedzi? Osioł, koń, muł. No muł to na pewno nie będzie, chociaż muła nigdy nie widziałem w grze. Nie wiem, to może... Nie, nie wiem. Ja zawsze grałem w te starsze wersje i muła nigdy nie znalazłem, więc no nie wiem jak wygląda nawet muł, więc to po prostu tą odpowiedź sobie odrzucimy od razu. Mm, więc to będzie albo osioł, albo koń. Ale zdaje mi się, że to będzie raczej koń. Ma taką bardziej podłużną mordkę, pysk. Nie wiem jak to powiedzieć. No, w każdym bądź razie wiecie o co chodzi. I ja bym obstawiał jednak konia. I tak chyba też zaznaczę, bo najbardziej mi to konia przypomina. Nie wiem jak osioł wygląda dokładnie, ale pierwsze skojarzenie. I dobrze, słuchajcie, dobrze. Zgadliśmy. Jak widzicie, to będzie osadnik. No bo co to może być innego? Będzie na pewno osadnik. Słuchajcie, ma tutaj złożone ręce, głowę szczuplutką, tutaj tego nochala. To będzie osadnik, na pewno. Osadnik, płomyk, stojak na zbroję? Stojak na zbroję? Nie, no słuchajcie, stojak na zbroję to też na pewno nie będzie. Nie no, stojak na zbroję nie ma takich rąk tutaj złożonych i nosa. Nie, no tu mnie zaskoczyli, tu mnie zaskoczyli, bo raczej dużo tych odpowiedzi było takich, które nie współgrały ze sobą, więc mogły się pomylić. A tutaj stojak na zbroję albo osadnik? No nie, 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 to będzie, to będzie osadnik, to będzie na pewno osadnik, no płomyka, no to możemy od razu przecież odrzucić. Osadnik. Dobrze, słuchajcie, no i kolejna postać. Yy, to będzie wilk albo pies. O, coś się wydarzyło w grze. Jakiś dziwny dźwięk. Dobra, przechodząc do challenge'u.
To będzie wilk albo pies. Ciekawe, czy mamy obie odpowiedzi. Ciekawe, czy to czymś się różnią. Bo na to akurat nie zwróciłem nigdy uwagi. Mam nadzieję, że nie ma tych dwóch odpowiedzi. No bo tutaj już będzie ciężko dobrze odpowiedzieć. Dobra, spójrzmy na odpowiedzi. Nie wilk, ocelot, rybik cukrowy. No słuchajcie, no takie odpowiedzi, no to już jedyną odpowiedzią dobrą, no to będzie wilk, no bo no to nie może być ani ta, ani ta odpowiedź. No troszkę bez sensu, gdyby tu dali, nie wiem, na przykład właśnie wilk, pies, jakieś takie bardzo podobne konturowo rzeczy, myślę, że byłoby trudniej zgadnąć, ale tutaj obstawiamy wilka od razu. No i dobrze. Dobrze, tak jak widzicie na ekranie. I teraz słuchajcie, co to może być? Co to może być? Przecież to też jest jedna tylko odpowiedź. No tutaj nie da się pomylić przecież. Przecież tak wygląda tylko jedno zwierzę. Tak wygląda tylko jedno zwierzę. No tego nie da się pomylić. To będzie oczywiście, że Endermite. Rybik cukrowy. No oczywiście, że to przecież będzie rybik cukrowy, słuchajcie. Rybik cukrowy. Nie no, żartuję, to będzie kura przecież oczywiście. Jak tego można by było nie wiedzieć? To trzeba... Słuchajcie, te odpowiedzi są troszeczkę tak e, sformułowane i te kontury, że przecież no, w ten test mogłaby robić osoba, która nigdy nie grała w Minecrafta, albo grała gdzieś tam kiedyś, parę lat temu, przez jeden dzień albo dwa i na tym się zakończyło. No bo rzeczywiście takiej osobie mogłoby sprawić to trudność, ale jeśli ktoś grał troszeczkę dłużej niż ten dzień, dwa, no to przecież będzie znał te odpowiedzi wszystkie, szczególnie że tu są takie dziwne te odpowiedzi. To jest płomyk, kostka magmy, no, no proszę was, no to nie będzie kostka magmy. Mroczny szkielet, no słuchajcie, mroczny szkielet, czy tak wygląda mroczny szkielet? Tu kostki mu ewentualnie latały, chyba że to jest kostka magmy, która wysadziła szkieleta i to jego kostki tu latają wokół niego. Ja, ja nie wiem, ja nie wiem, jak to można pomylić. Jest płomyk, widzicie? I tak strzelamy od razu. I to, co to może być? Mroczny szkielet, strażnik, Enderman. Ech. No moi drodzy, strażnik, no strażnik przecież tak nie wygląda. Strażnik nie jest taki chudy i wysoki. Mroczny szkielet, no słuchajcie. Mroczny szkielet nie ma takich długich rąk, poza tym ma kostki tutaj na wierzchu, a tu jak widać wszystko zakryte, więc to będzie Enderman.
I słuchajcie, ostatnie zwierzątko. To coś miałem mówić. To będzie pająk. Oczywiście, że to będzie pająk, no bo co to mogłoby być innego? Zmutowana świnka jakaś czy coś? Nie wiem, napromieniowana świnka, której wyrosły kolejne nogi? No przecież, że to będzie pająk i tak chyba odpowiemy od razu, żeby tutaj już yy, nie przedłużać. Szlam, no szlam, proszę was. Pająk. A... O tym nie pomyślałem, słuchajcie. O tym nie pomyślałem, że przecież może być jeszcze pająk jaskiniowy. Tylko teraz pytanie, czym one się różnią? Bo ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, czym się różni ten pająk jaskiniowy od tego zwykłego. Mamy takie dwie odpowiedzi i teraz szczerze mówiąc mam problem na sam koniec. Ostatnie pytanie i taki problem. No ja bym obstawiał na zwykłego pająka, no bo to jednak... Nie wiem, ja nie wiem jak wygląda jaskiniowy pająk, słuchajcie. I dlatego kliknę po prostu zwykłego pająka, bo nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia jak wygląda pająk jaskiniowy. Klikam. Najwyżej będzie po prostu, że w ostatnim pytaniu zostałem noobem. Dobrze, słuchajcie. Bardzo dobrze mi poszło. Jeśli mapa Ci się spodobała, nie zapomnij zostawić diaksa na Minecraft mapy. Słuchajcie, to jest oczywiście mapka pobrana z Minecraft mapy. Na pewno do tej mapki będziecie mieli link w opisie, żebyście też się sprawdzili. To będzie na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobał taki odcinek, jeśli chcecie jakieś testy mapek, właśnie coś podobnego do tego lub jakieś inne mapki, bo widziałem dużo fajnych mapek, które w zasadzie sam bym z chęcią przetestował. Także jeśli byście też chcieli, możecie zostawić łapeczkę w górę. I to tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byłeś ze mną do końca. Trzymaj się, cześć!